Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest gierka CS2. Witam was oczywiście ja i witam was pan Pimpek, który będzie ze mną grał 1 na 1 na AWP, czyli to, co Pimpku lubisz najbardziej.
Się fą, fą, fą.
Pimpek, ty znasz mniej więcej taką mapkę, bo na pewno grałeś kiedyś AWP Lego, ale to nie będzie typowe Lego, bo będzie to Lego na gigantycznym biurku. <laughs> Po prostu klocki Lego leżą sobie na biurku i będziemy się napierdalać 1 na 1. Dobra, zanim wystartuję widzu, no to oczywiście łapeczka w górę, jakiś komentarzyk miły się przyda tutaj dla Pimpka na przykład, który mi pewnie wpierdoli tą AWP-ą. No i co? I lecimy dalej. Partnerem odcinka jest csgoskins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do gry Counter-Strike. Z kodem CZG otrzymujesz plus 10% do depozytu oraz darmowe 2,10 zł na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, wymieniać skiny, tworzyć bitwy w przeróżnych trybach i wiele więcej. Lecz pamiętaj widzu, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A jeśli aktywnie korzystasz z mojego kodu CZG, daj o tym znać na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody. Dzięki za uwagę, lecimy dalej. Zobacz sobie, ja idę do Tero i tutaj będziemy się napierdzielali 1 na 1. Ej, zajebista mapa. To jest taki rac, ale taki aim jakby, nie? Że, znaczy no, AWP, tak jak AWP India macie naprzeciwko siebie, no to my się pojawimy tutaj naprzeciwko siebie. Ty, to się rusza. Nie, to. O, te się ruszają. Kurwa! Ty, na nich coś pisze. Ej. Legged. <laughs> Ej, kurde, fajna mapka.
Czemu nie ma mojej AWP?
Jak nie ma twojej AWP? Ty, nie ma skina, nie? Ty, ja chcę mojego Asimowka. Ty, nie mam kosy też. Co jest? O.
O kur...
A strzelił do mnie, kurwa. Wpadłem w klocki! Ja pierdolę, gołą stopą nadepnąłem. Koszmar dzieciństwa. Mam cię! Chlapku, pimpku. <laughs> Co ty chciałeś zrobić? Pierwszy.
Nie, bo to nie widać w ogóle kolorów.
Jak nie widać? O, słyszycie? Słyszę, ale nie widzę, kurwa. Gdzie ty jesteś? A! No i kurwa nie widzisz, tak? Kurwa.
Gdzie ty się ukryłeś?
Słyszysz te klocuszki?
Nie wiem, ty gdzieś chowasz.
Ciekaw jestem, czy mnie wyczai.
Ja nie wiem, gdzie ty jest. Ale...
No nie wiesz, kurwa! Jaki kłamca! Ja nie wiem, gdzie ty jesteś i wcelowany stoi, jaki chuj ty.
Nie, nie, ja nic nie wiem, co.
O, tam był. Kurwa mać, jak to nie trafiło? Nie! Gdzie wychylisz czuprę? Wow! <laughs> Szczerze mówiąc, myślałem, że już nie żyje. To ty masz coś z kablem albo z... Nie no, z kartą sieciową na pewno nie. Nie wiem, kurwa, trzeba ten router chyba wymienić, Pimpek.
No ja siedziałem w tym.
Widzowie, Pimpek ma problemy techniczne. O kurwa, Bad Bull. Gdzieś go tu słyszałem.
Celowałem.
O kurwa.
Nie.
Rwiecie w chuj.
Nie. No, to jest...
Pimpek ma problemy techniczne. Najlepsze jest to, że jego rzuca laguje, mimo tego, że mamy ten sam internet i mieszkamy w tym samym mieszkaniu. To jest kurwa niemożliwe wręcz. Gdyby nie te lagi, to ja jestem pewien, że wynik byłby troszkę inny, nie? Pimpek by mnie tam na pewno wcelował.
Nie wiem, ale to jest dziwne. Nie wiem czemu akurat.
Też nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy na meczu. Mam cię! Co, cały czas cię laguje? O kurwa, zauważył mnie. Próbujemy zrobić go w chuja. Ciekawe, czy się da. Pimpek to tak ciężko. On się nie daje tak łatwo w czortopchaja zrobić. Nie! Kurwa, nie trafiłem! <laughs> Zaszedł mnie.
Ale teraz poszło.
<laughs> Co ty, żeś usłyszał, że się tam przewala wszystko, nie?
No te klocuszki latają głupie.
Pimpek stosuje taktykę zachodzenia. Ale tutaj mnie tak łatwo nie zajdzie. Bo tu wszystko widzę. Kurwa no! Ale mnie zaskoczy, no nie zdążyłem wycelować. Pimpku, pęknę ci papę. Gdzie ten pimpior? No kurwa jak... No i chuj dogania mnie.
Very good.
I chyba już mu przestało lagować, tak? Czego widzimy efekty.
O kurde, awkę mi ukradło. Very good.
<laughs> Very good. Mam cię.
Haha, jeden.
Udało mi się. Wychylił czuprynkę.
<laughs>
Jebniutki.
I myk, pyk.
Już tak leciutko.
Gdzie ten pimpczak? Ostatnia runda, ciekawe, czy to wygram. Czy też może Pimpek mnie wyczai? O kurwa, no scope. Jest, mam cię! Udało mi się, <laughs> udało mi się. Dziękuję wam, widzowie, serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i pomimo problemów u Pimpka bawiliśmy się nawet spoko. Także żegnam was ja, żegna was Pimpek.
Bye bye.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Fą.